Jak widać na załączonym obrazku, kochani, mamy dworzec Sędziszów, dworzec PKP. Kochani, jesteśmy w Sędziszowie, jest sobota ranek, a ja przyjechałam tutaj po to, by przywieźć Adę na angielski. Tak ją troszeczkę namawiałam, żeby dzisiaj nie jechała na ten angielski, bo tylko ją miałam do zawiezienia. No ale uparła się, że chce. W sumie nie ma tego złego. Wiecie, wstać, ubrać się, wyjść, przejechać się, wrócić. To takie, wiecie, jednak zorganizowanie się, zebranie się w kupę i po prostu trzeba sobie jakoś poradzić. Dzisiejszy dzień to takie jedno wielkie słowo brak sił. Nawet dwa słowa, bo po prostu nie mam dzisiaj siły. Jak, słuchajcie, te inne objawy ustąpiły, to jeszcze wiadomo, jest i chrypa, jest troszkę kaszlu już mniej, zdecydowanie. Czy ja wycofam? Nie wiem. Taki ruch. Ale nie mam siły. Nie mam siły. Właśnie teraz sobie pojedziemy. Słuchajcie, odstawiłam Adę, mam 45 minut. Pojadę sobie na myjkę, umyję auto, bo jest brudne, a za kilka dni Wigilia. Natomiast potem podjadę do Krawcowej, bo mam do odebrania spodnie i bluzkę. Były oddane chyba z 2 tygodnie temu do przeszycia i myślę, że już są gotowe. Zaraz tutaj zrobimy jakieś machnią, machnią, żeby nawrócić. <coughs> No, wiecie, jak to jest. Zobaczcie, u nas targ wygląda w ten sposób. Oczywiście to jest niewielka, tylko niewielkie miejsce do pokazania. Boże, panie, idź, bo cię przejadą. Powolutku. Trzeba uważać na tych ludzi, bo chodzą, słuchajcie, przechodzą, jak im tylko pasuje. Tutaj też pasy, na szczęście nikt nie wchodzi. Jest strasznie niebezpiecznie. Właśnie jeśli chodzi o te bazary, w sobotę tutaj to same bazary mi nie przeszkadzają, tylko właśnie ludzie, którzy chodzą i nie uważają na to, jak idą. Trzeba naprawdę sporo po prostu mieć oczy wokół głowy, żeby się nic nie wydarzyło nadzwyczajnego. Tutaj spokojnie. Jakoś tak dziwnie, że u nas ten targ rozkłada się na dwie części. Tam jest ta pierwsza część, a druga część jest w ogóle tutaj taka, że tak powiem, handlowa.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now.
Moi kochani, dzień dobry, zaczyna się niedziela. Równo tydzień przed Wigilią. Ekscytacja, słuchajcie, sięga zenitu. Tym bardziej, że ja jestem troszeczkę w niedoczasie. Choroba zmogła, więc dużo rzeczy musiałam odłożyć na późniejszy termin. Mam nadzieję, że wszystko się uda zrobić, że się wszystko da w międzyczasie, kochani, ogarnąć. Już w środę wraca mój mąż. Nie możemy się doczekać, bo 2 miesiące go nie było w domu. Także słuchajcie, podwójnie te święta będą takie miłe i radosne, ponieważ będziemy, słuchajcie, całą rodziną razem świętować i celebrować ten czas. Wzięłam sobie, słuchajcie, kąpiel i teraz sobie wezmę ten krem oliwkowy. Wysmarowałam buźkę, bo ja zawsze mam problem właśnie ze suchą skórą. On naprawdę nieźle natłuszcza. Ja go stosuję nie tylko do buzi, stosuję również na łokcie, na ręce i po prostu smaruję sobie nim całe ciało. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale naprawdę jak na ten moment naprawdę bardzo ładnie nawilża. Nieporównywalnie do kremu Bambino, Nivea czy jakichś takich zwykłych kremów. Mam ze sobą również butelkę wody, zobaczcie, już zostało tylko tyle. Nawadniam się maksymalnie, tak jak mówiła pani doktor, trzeba dużo pić. Zresztą w każdym przypadku trzeba dużo pić, a czemu my nie pijemy? Ja mam z tym problem, słuchajcie, że nie mogę przyswoić tej wody, tej ilości wody. Czy to ze względu na to, że nie jestem nauczona tej wody, czy po prostu z lenistwa, trudno powiedzieć. Trzeba to zmienić, trzeba pić tą wodę, bo ona, tak jak mówi lekarz, ratuje życie. I to nie w jednym przypadku, nie w przypadku jednej choroby, ale również różnych innych chorób. Żeby organizm funkcjonował dobrze, to tą wodę trzeba pić i kurczę, no jest to takie proste, takie łatwo dostępne, a tego nie stosujemy. Dobrze, kochani, niedziela. Dzisiaj rosołek na obiad. Dziewczyny muszą się zregenerować, słuchajcie. Słyszę od innych osób, że coraz więcej osób choruje na tego wirusa jakiegoś, nie wiem. Wszystkich zmaga to po prostu po domach.
I żeby tak szybko przechodziło, to niekoniecznie, słuchajcie, dzisiaj mam, ja w sumie choruję od środy, środa, czwartek, piątek, sobota, dzisiaj jest piąty dzień i żeby jakaś taka rewelacja była, no jest lepiej, ale tak jak mówię, jeszcze mówię przez gardło i jeszcze gdzieś, wiecie, odkrztuszam, mam kaszel i katar i jeszcze jestem słaba, więc to co, powoli rekonwalescencja, dochodzimy do siebie, zapominamy o wirusie i, kochani, cieszymy się świętami. Zobaczcie, jak pięknie ta choinka wygląda, pięknie świeci. Słuchajcie, jedyne czego nie ma, to czubka. Nie mam gwiazdy, nie mam nic takiego, co bym mogła ewentualnie powiesić, ale wydaje mi się, że też spoko wygląda. Naprawdę jest bardzo klimatyczna, taka oryginalna, słuchajcie, jakieś tam ozdóbki białe, srebrne i czerwone. Tutaj mam też takie styropianowe gwiazdeczki, takie gwiazdeczki, naprawdę taki jakby klasyczny trochę minimalizm, poszłam w taką prostotę. Te bombeczki miałam w Biedronce. Tutaj mam też takie, zobaczcie, drewniane dodatki. Gdzieś mi tu jedna bombka spadła, zaraz poprawimy. Prześlicznie wygląda, wiecie co? Zaczynam się przekonywać do żywej choinki. Zawsze byłam przeciwna żywej choince, że to takie, wiecie, że to takie drzewko niekształtne, ciężko ubrać, ciężko udekorować, ale no powiem Wam, że chyba ma swój klimat i tak mi się wydaje, że im starsza jestem, tym bardziej doceniam te proste rzeczy, te proste, najprostsze, słuchajcie, nie jakieś sztuczne, nie wiadomo jakie, ale takie najzwyklejsze, prosto z lasu, zobaczcie, ekstra wygląda. Tutaj na dole zawinęłam jutą, bombka leży, muszę podnieść, bo czasami się zdarza, że pianka biega też po dywanie, żeby nam tutaj tej, wiecie, choinki i ozdób nie podgryzała. Tutaj zostawiłam tylko takie ozdóbki. Co prawda nie ma obrusiku, bo wzięłam sobie do prania jakieś drewniane akcenty. I kochani, u nas święta w sumie można już zacząć. Można wkładać prezenty pod choinkę i będziemy się, słuchajcie, cieszyć tym radosnym czasem. Jeszcze jedna kwestia, słuchajcie, przed chwilą obierałam grejpfruta, nie granata i znowu, słuchajcie, cała koszulka upryskana, rzeź niewiniątek był. Idę się przebiorę. Też powynoszę te wszystkie rzeczy z te pudła, które zostały po strojeniu choinki. Im mniej rzeczy, tym lepiej. Nienawidzę, słuchajcie, jak jest za dużo tego wszystkiego ustrojstwa, więc biorę zaraz to pudło i wynoszę na górę. Nadal nie mam trochę siły, ale słuchajcie, powolutku dochodzimy do siebie, tak jak mówię. Boże, jaka cudowna ta choinka, aż sobie zrobię zdjęcie na miniaturkę.
Dobrze. Obiadek się gotuje, rosołek. Czy będzie drugie danie? Najprawdopodobniej nie. Zjemy rosołek z makaronem i ewentualnie mięsko. I dla nas to jest zupełnie wystarczające. Jest już godzina 13, więc jeszcze daję temu rosołkowi taką godzinkę maksymalnie i będziemy jeść obiadek. Gotuje się, gotuje. Słuchajcie, wszystko jest co trzeba. Jest cebulka, czosnek, są przyprawy, mięsko, warzywa. Jeszcze tylko nastawię sobie wodę na makaron i w sumie, tak jak mówię, godzinka i jemy. A na zewnątrz, słuchajcie, na zewnątrz jest zimno, wiatr, śniegu nie ma, nie ma tak jakby przymrozku też. Takie pozostałości tej zimy, która była i na którą stres spędziłam bardzo dużo czasu i energii. Odśnieżając, została tylko taka malutka kupeczka. Niedziela po obiadku, kochani. Włączyłam sobie też tą girlandę tutaj pod telewizorem. Ona mi naprawdę bardzo, ale to bardzo długo wytrzymuje. Jest to girlanda zrobiona ze świeżych gałązek. Ja ją zrobiłam, słuchajcie, na poczet intra, czyli koniec listopada. Słuchajcie, do tej pory jeszcze się nie sypie, jeszcze w miarę dobrze się trzyma, a nie ma nic, kochani. Ona normalnie jest tylko ucięta i skręcona drutem. Jeżeli chodzi natomiast o film, kochani, mogę Wam polecić. Słuchajcie, ostatnio jak choruję, to też mam czas na Netflixa. Zaraz wejdziemy sobie, nie YouTube, tylko Netflix, gdzież on jest. Zaraz, kochanie. I słuchajcie, obejrzałam sobie taki bardzo fajny film, kilka odcinków, w sumie serial. I to jest Moje życie z Walterami. Jak dobrze kojarzę. Szukam i znaleźć nie mogę. Dobrze, kochani, znalazłam Moje życie z Walterami. Opowiada o dziewczynie, która straciła w chwilę rodziców, mieszka w Nowym Jorku, musi się przeprowadzić do takiej dosyć dużej rodziny, gdzie są sami mężczyźni, faceci, chłopaki. No i oczywiście mama i tata, to będzie dla niej rodzina nowa, ona się musi odnaleźć w tej nowej rzeczywistości szkolnej. Niby taki, słuchajcie, 16+, ale naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, intrygujący. Mam nadzieję, że będzie drugi sezon.
13+.
Bardzo przyjemny do oglądania. Słuchajcie, zero stresu, sama radość. Polecam serdecznie. Moi drodzy, jak tu przy choince klimatycznie, Pianka mi wyjada swoje smaczki. Mam dla niej taką truskawkę liofilizowaną. Uwielbia. Zobaczcie jak chrumcia sobie. Matko. Tak, zjadłaś wszystko, już nic nie ma. Nawet, nawet. Nic, nic, nic.
Moi kochani, jest problem natury technicznej, jeżeli chodzi o rozdanie i o obdarowanie tymi przepięknymi książkami dwóch osób, nie, jednej osoby, przepraszam. Słuchajcie, problem polega na tym, że ostatnia osoba, która została wylosowana, nie subskrybuje kanału i ma ukryte subskrypcje. I po przeanalizowaniu wszystkich komentarzy, których jest 205, stwierdzam, że 98% osób, które mnie oglądają, zostawiły komentarz, mają albo ukryte subskrypcje, albo po prostu tej subskrypcji nie ma. I tak naprawdę nie wiem, co z tym dylematem zrobić. Wiecie, trudno jest sprawdzić 200 komentarzy i ocenić, czy ta osoba subskrybuje. Bardzo dużo osób, które mnie komentują codziennie i bardzo tych komentarzy jest dużo, mają ukryte subskrypcje, więc jest taka szansa, że one nawet nie zdają sobie z tego sprawę, że tych subskrypcji nie widać i ja nie jestem w stanie, słuchajcie, zweryfikować, czy ta osoba mnie subskrybuje, czy też nie. Dlatego tak bardzo ciężko jest wyłonić jakąś osobę, jakiegoś zwycięzcę. Słuchajcie, musimy zrobić jeszcze jedno rozdanie i to rozdanie będzie troszeczkę na innych zasadach, które pozwoli nam wyłonić jedną osobę, która otrzyma te książki. W ogóle i totalnie nie zdawałam sobie sprawy, że temat rozdania może być taki trudny. Pierwszy raz mi się zdarzyło coś takiego, że nie mam jak, słuchajcie, obdarować osoby prezentem. Jeżeli chodzi o rozdanie, słuchajcie, może te zasady będą inne. W związku z tym, moi kochani, podjęłam decyzję, że dzisiaj na moim kanale rusza ukryte rozdanie dla osób, które najczęściej mnie oglądają codziennie, komentują, niekoniecznie zdają sobie sprawę, czy subskrybują, czy też nie. Nie każdy musi się na tym znać. Słuchajcie, nie będę tego filmu tytułować rozdanie, bo mnóstwo osób, które po prostu tylko liczą na jakąś nagrodę, na szansę, tworzą fikcyjny kanał na chwilę, na jeden moment, zostawiają komentarz i liczą na nagrodę. Słuchajcie, każda osoba, która w dniu dzisiejszym, dnia dzisiejszego, powiedzmy do wtorku maksymalnie, dzisiaj film pójdzie, niedziela, poniedziałek, we wtorek sobie sprawdzę, zliczę wszystkie komentarze, które będą zawierać hasło choinka.
Pamiętajcie, kochani, piszemy choinka. Każdy komentarz, który zawiera takie słowo choinka, będzie brało udział w losowaniu. Nie będę sprawdzać subskrypcji, nie będę sprawdzać żadnych łapek w górę i tak dalej. Każda osoba, która mnie zna, która mnie obserwuje i która mnie ogląda i komentuje, będzie miała szansę na wylosowanie tych pięknych książek. Nie przedłużając, słuchajcie, dłużej, w związku z tym, że już święta w niedzielę, chcę w środę wysłać jakimś priorytetem te książki dla osoby, która będzie zwycięzcą. Także, kochani, jeszcze raz przypominam, dwie książki do rozlosowania, hasło choinka. W dniu wtorkowym pojawi się film z wynikiem, kto otrzyma te przepiękne książki. Kochani, w środę będę chciała wysłać i liczę na taką szybką komunikację z Wami. Jeśli wylosuję daną osobę, bardzo proszę o szybką tak jakby reakcję z tej strony osoby obdarowanej, o wszystkie dane do wysyłki. Dobrze, kochani, jeżeli chodzi o rozdanie, to wszystko. Bierzemy się za kalendarz adwentowy. Jak miło, słuchajcie, jak cudownie, jak świetnie wyglądają te ciepłe światła. Nie mogę się napatrzeć. Słuchajcie, dzisiaj otworzymy dwa okienka, ponieważ wczoraj nie było filmu. Sporo robiłam, sporo pracowałam, ale sporo też odpoczywałam. I chodź, Pianunia, chodź, Pianunia, chodź do nas, zjesz jabłuszko.
No bananka, bananka.
Tak. To jest banan?
Wiem. Tak.
Matko święta, jaka jestem cudowna. Słuchajcie, dzisiaj otworzymy, dzisiaj jest 17, więc otworzymy 17, otworzymy też, no nie, no ona tylko do jedzenia. Otworzymy 17, słuchajcie, i otworzymy też 16, bo 16 jest też, kochani, zaległa. Dwie pianka, dwa okienka mamy zaległe. Otwórzmy najpierw 16. W tle słyszę wodę na makaron, słuchajcie, bo się gotuje woda na makaron. I za chwilkę będziemy mieć obiad, bo już jest godzina 14:30. Matko, słuchajcie, ta firma, słuchajcie, Revolution, bardzo, bardzo dużo pomadek. Może mi się przyda troszkę koloru, kochani, bo o matko, jaki mocny. Bo jestem, słuchajcie, po tej chorobie bardzo blada. Także, tak. Taka szmineczka, słuchajcie, pianka mi zajada moją bibułkę. Kochana bibułeczki, nie. Dobra, słuchajcie, przechodzimy do, mamy w 16 pomadkę.
Jedyne, co mi przeszkadza w tych pomadkach, kochani, że naprawdę trzeba się głęboko pomalować, żeby nie było widać tych ust niepomalowanych. Córciu, wrzuć jedną krajankę Czanieckiej, tą to będzie też na jutro, nie? Dobra? Natomiast jeżeli chodzi o 17, kochani, mini gąbeczka do makijażu, do nakładania podkładu. Też się przyda. Nie wiem, czemu wącham, ale uwielbiam wszystko wąchać. Szminka nic nie pachnie, a to pachnie jakąś taką, wiecie, takim produktem stricte nowym. Dobrze, kochani, tak naprawdę to zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć okienek. Natomiast w 24 jest taka duża jakaś, myślę, że paletka. 20 mamy jeszcze, 19, kochani. Mamy 18, 23 i 22. Agatko, kiedy przypadają urodziny kanału? 22 czy 23? Kiedy puściłyśmy pierwszy film? Pamiętasz?
22.
22, słuchajcie, urodziny kanału, trzecie. Szaleństwo, ale super, kochani, 3 lata intensywnej pracy, intensywnego nagrywania na kanał różnych treści, i to wakacyjne, i to wesołe, i to smutne, i to takie codzienne, i pójście do szkoły, zakończenie roku szkolnego, a to Sylwester, a to, słuchajcie, święta, a to Wielkanoc, a to jajka, święcenie. No słuchajcie, wszystko tam jest na tym moim kanale i powiem Wam szczerze, że jest to jawna, żywa pamiątka mojego życia i życia mojej rodziny. Powiem Wam szczerze, żeby nie daj Boże, kochani, się komuś coś stało, ale zostaje na pamiątka nam taka, słuchajcie, z nagrywania, czyli widzimy się, widzimy, oglądamy film, a nie zdjęcia. I ja bardzo, ale to bardzo często właśnie wracam do tych filmów i po prostu sobie włączam i oglądam, bo dla mnie to jest niesamowicie sentymentalna taka jakby podróż w moje życie, w różne sytuacje, historie. I powiem Wam, że ostatnio włączyłam, nie wiem, któryś tam powiedzmy 12 chyba, czy 13 film z kolei, gdzie Adusia jest taką czteroletnią dziewczynką, może 5. I ona taka śmieszna, malutka i ma tylko jednego zęba, bo drugi jest w ogóle wybity. I mówi, mamo, ja tak wyglądałam. No właśnie tak wyglądałam. I dla takich chwil, dla takich momentów warto nagrywać, żeby zrobić taki jawny, żywy dziennik swojego życia, życia swoich dzieci, rodziny i później wracać, jak to było w 2022, 2021, 2023. Kochani, cudownie. Mam nadzieję, że będzie mi dane jak najdłużej właśnie nagrywać, kompletować taką niesamowitą pamiątkę i historię życia naszej rodziny.
I mam nadzieję, że Wy będziecie trwać razem ze mną. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Pamiętajcie o ukrytym rozdaniu, o haśle choinka i widzimy się oczywiście jutro.